Cześć widzowie! Choć na kartach powieści o Harrym Potterze zdecydowanie nie brakuje dziwnych i ekscentrycznych postaci, takich jak chociażby zmieniająca kolor swoich włosów w zależności od nastroju Nimfadora Tonks, czy uzależniona od wiśniowej sherry popadająca we wróżbiarski trans Sybilla Trelawney, to chyba żadna z postaci nie może równać się pod względem swoich dziwactw z pojawiającą się po raz pierwszy dopiero w piątej części Luną Lovegood. Nie bez powodu bowiem większość uczniów Hogwartu nazywała ją przecież Pomyluną i to nie tylko z uwagi na jej nietuzinkowy wygląd i zachowanie, ale przede wszystkim wiarę w różnego rodzaju nieistniejące stworzenia, takie jak nargle czy chrapaki krętorogie, a także odklejone teorie spiskowe głoszące, iż Corneliusz Knot posiadał swoją własną armię ognistych duchów nazywanych heliopatami, czy że Sirius Black to tak naprawdę Stubby Boardman, a więc wokalista popularnego zespołu muzycznego o nazwie Hobgobliny. I choć Luna Lovegood niewątpliwie faktycznie była dosyć oryginalną osobą, to uważam, iż pomimo wynikającej z tego pogardy większości uczniów Hogwartu, zdecydowanie przerastała ich ona swoją wiedzą oraz znajomością magicznego świata, co wcale nie zostało w sadze jakoś bardzo wyraźnie zaznaczone, kreując Lunę jednak raczej na niezbyt ogarniętą osobę. Bo wiecie, choć dzisiaj wiele osób w fandomie uważa Lunę za jedną z najciekawszych postaci w całej sadze, to jednak bierze się to raczej z fascynacji jej odmiennością czy współczucia z powodu bycia prześladowaną, a nie doceniania jej rzeczowej wiedzy oraz czystych umiejętności magicznych. W dzisiejszym odcinku chciałbym więc choć trochę odczarować ten odklejony wizerunek Luny Lovegood, starając się udowodnić wam, że jej nieszablonowe myślenie i teoretycznie kuriozalne przekonania okazywały się być zgodne z prawdą w zdecydowanie większej ilości przypadków, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Zaczynamy! Już na samym wstępie warto zauważyć, że gdyby Luna była po prostu głupia czy obłąkana, jak sądzili co poniektórzy uczniowie, to raczej nie dostałaby się do Ravenclaw, gdzie zwyczajowo trafiały przecież właśnie najbardziej inteligentne i ogarnięte dzieciaki. Faktem jednak jest, iż Luna niestety potrafiła przeplatać swoje mądre i odkrywcze wypowiedzi jakimiś totalnymi bzdurami, przez co nie dziwię się, że większości znających ją jedynie bardzo pobieżnie rówieśników faktycznie mogło się tak wydawać. Ciężko się jednak dziwić tej przypadłości, skoro właściwie przez całe dzieciństwo była ona wychowywana jedynie przez swojego ojca, znanego z zamiłowania do wszelkiego rodzaju teorii spiskowych nagłaśnianych przez siebie na łamach swojego niszowego czasopisma pod tytułem Żongler. Niemniej, choć w opinii publicznej gazeta ta nie cieszyła się zbyt dobrą opinią i takie artykuły jak ten o Syriuszu będącym gwiazdą rocka czy tworzonej przez Knota armii heliopatów faktycznie mogłyby zapewnić Xenofiliusowi Lovegoodowi główną rolę w magicznym odpowiedniku filmu o wujku Foliarzu, to jednak w kwestii istnienia awizowanych przez niego stworzeń takich jak chrapaki krętorogie, nargle czy gnębiwtryski wcale nie byłbym już co do tego taki pewien.
Wiecie, w magicznym świecie występowało bardzo wiele stworzeń, których istnienie nigdy nie zostało oficjalnie potwierdzone. No bo przecież nawet sam Newt Scamander, który napotkał na swojej drodze chociażby Zulu czy Qilina, nigdy nie napisał o nich w swojej książce pod tytułem Fantastyczne zwierzęta i jak je znaleźć, przez co większość ludzi albo w ogóle nie wiedziała o ich istnieniu, albo traktowała je bardziej jako stworzenia mityczne. I choć nie wiem, dlaczego Newt nie chciał podzielić się tym z opinią publiczną, to jest to niezbity dowód na to, iż w magicznym świecie istniało znacznie więcej gatunków zwierząt niż tylko te uznawane oficjalnie za istniejące przez Urząd Kontroli nad Magicznymi Stworzeniami. Możliwe więc, że chociażby takie gnębiwtryski faktycznie istniały, szczególnie że jak opisywała je Luna, miały to być niewidzialne stworzenia wlatujące do wnętrza człowieka przez uszy i mącące mu w mózgu, które jednak można było dostrzec poprzez stworzone przez jej ojca widmokulary. Skoro więc Luna była tak niezachwianie przekonana o ich istnieniu, to najwyraźniej musiała je kiedyś po prostu zobaczyć, bo chciałbym wam przypomnieć, że po skończeniu szkoły została ona słynną magizoolożką, czyli badaczką magicznych stworzeń, która podobno odkryła i sklasyfikowała wiele nowych gatunków, w tym być może właśnie i znane jej już od dawna gnębiwtryski. Szczególnie, że nie byłby to jedyny raz w sadze, kiedy to właśnie Luna, narażając się na śmieszność, z pełną stanowczością proklamowała istnienie jakiegoś dziwnego magicznego stworzenia. I mam tu na myśli oczywiście ciągnące powozy z Hogsmeade Testrale, których występowanie w przyrodzie do czasu lekcji opieki nad magicznymi stworzeniami, na której Hagrid pokazał uczniom te istoty, wydawało się wszystkim prawie niemożliwe. I podobnie było zresztą z zasłoną śmierci w Departamencie Tajemnic, za której nie dość, że tylko Luna i Harry słyszeli dochodzące szepty, to jeszcze jedynie ona była w stanie poprawnie zdefiniować te głosy jako należące do osób zmarłych, co jakiś czas później znowu okazało się być prawdą. Widzicie, Luna posiadała po prostu jakąś przedziwną zdolność dostrzegania rzeczy niedostrzegalnych dla innych. I choć oczywiście zaraz ktoś mógłby powiedzieć, że w przypadku poprzednich przykładów wynikało to jedynie z faktu, iż była ona naocznym świadkiem śmierci swojej matki, to podobna rzecz wydarzyła się też na weselu Billa i Fleur, kiedy to Luna niemalże od razu rozpoznała Harry'ego przemienionego za sprawą eliksiru wielosokowego w jakiegoś grubego rudzielca udającego kuzyna Weasleyów. A to było już doprawdy niezwykłe i udowadniało, że Luna potrafiła analizować otaczającą ją rzeczywistość znacznie lepiej niż ktokolwiek inny, bo przecież w tej sytuacji pozycja wyjściowa była już taka sama dla wszystkich. Nie dziwne więc, że Harry właściwie jako jedyny uwierzył w jej zapewnienia o istnieniu diademu Roweny Ravenclaw, nawet pomimo ogólnej dezaprobaty wszystkich uczniów zgromadzonych w pokoju życzeń, jak zwykle podważających w tej sytuacji jej poczytalność. A to, jak zresztą doskonale wiecie, okazało się być kluczowe w kontekście pokonania Lorda Voldemorta i ostatecznego zakończenia II wojny czarodziejów, bo poza samym Harrym diadem ten był ostatnim horkruksem Czarnego Pana, którego nie udało się do tej pory namierzyć.
Ale to jeszcze nie wszystko, na czym Harry skorzystał dzięki unikatowej wiedzy Luny i jej ojca o magicznym świecie, no bo przecież sam koncept insygniów śmierci, który większości magicznego społeczeństwa również wydawał się być jedynie dziecięcą gawędą, został mu przedstawiony właśnie przez Lovegoodów. I choć to oczywiście nie było już aż tak niewiarygodne jak reszta rzeczy, które wygadywała Luna, bo symbol insygniów był dosyć popularny chociażby wśród uczniów Durmstrangu, to jednak jak się później okazało, w większości magicznych kręgów był on utożsamiany raczej jedynie z reżimem Grindelwalda, a to, co tak naprawdę za nim stało, rozumieli jedynie nieliczni. Jak więc widzicie, choć zarówno Luna, jak i jej ojciec byli uważani za wariatów i odklejeńców propagujących na potęgę jakieś totalne głupoty, to jednak po nieco dokładniejszym przyjrzeniu się tej kwestii można stwierdzić, że wcale tak nie było. Osobiście odnoszę jednak wrażenie, że niezależnie od tego, ile razy świadectwo Luny okazywało się być prawdziwe, to taki pogląd utrzymywał się wśród magicznego społeczeństwa do samego końca sagi. Bo choć wywiad z Harrym na łamach Żonglera, w którym opisywał on to, co przydarzyło mu się na cmentarzu w Little Hangleton, czy lekcja opieki nad magicznymi stworzeniami, na której okazało się, iż testrale są prawdziwe, powinny dać już co po niektórym do myślenia, to nawet członkowie gwardii Dumbledora wciąż powątpiewali w to, czy warto wierzyć w słowa Luny jeszcze właściwie na samym końcu ostatniej książki, a to jest już dla mnie kompletnie niezrozumiałe. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek się Wam spodobał. Dajcie znać, co Wy sądzicie o Lunie i czy również uważacie, że miała ona rację znacznie częściej niż mogłoby się wydawać, czy być może jednak wciąż sądzicie, iż w większości przypadków gadała ona jakieś totalne głupoty, które nie miały żadnego związku z rzeczywistością. Wpadajcie też na moje pozostałe materiały z Harry'ego Pottera, a przede wszystkim na film o wszystkich postaciach, które nie pojawiły się w ekranizacji tej serii i do którego link wyświetlił się właśnie w planszy na ekranie końcowym. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!